Siema, pewnie nieraz się zastanawiałeś, jak inni uzyskują efekt głosu Alvina. W tym poradniku pokażę Ci, jak go zrobić. Do tego celu potrzebujemy programu Audacity, który możemy pobrać ze strony podanej w opisie. Po pobraniu i zainstalowaniu uruchamiamy Audacity. Wybieramy menu plik, otwórz. Wybieramy sobie piosenkę, którą chcemy przerobić. Po załadowaniu się piosenki klikamy menu efekt i zmień wysokość. Na tym suwaku zmieniamy sobie e, wysokość tak, aby w tym okienku pokazane było dziewięćdziesiąt tysięcy. I klikamy OK. I gotowe. Teraz możemy odsłuchać sobie naszego dzieła. Teraz wchodzimy w menu plik i zapisz projekt jako. I wybieramy sobie, gdzie chcemy to zapisać, na przykład na pulpicie. Klikamy zapisz. Po zapisaniu sobie możemy wgrać na telefon lub na M P cztery. Mam nadzieję, że poradnik Ci tym pomógł. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Dziękuję, nara.